W takim miejscu jak to nader łatwo można sobie wyobrazić, jak długie łodzie wikingów lądowały na piasku. Wtedy kobiety z pewnością podskakiwały z radości i zajmowały się dzieleniem łupów, a mężczyźni byli zaganiani do garów i być może robili coś, co po norwesku nazywa się fiskebolet, czyli kuleczki rybne. Tutaj mam w misce tuszkę ryby zwanej po polsku plamiakiem, od tych plamek czarnych, które wzdłuż całej ryby przechodzą, a pod spodem mam z tej ryby filety, więc teraz muszę wrzucić je do niewielkiej ilości wrzątku. One winny się gotować do całkowitej miękkości, w zasadzie winny się w tym rozpaść. Jak najszybciej muszę do tego dodać drobno posiekaną cebulę. Ryba z cebulą będą się na razie gotować bez żadnych przypraw, ewentualnie odrobina soli tylko tam się może znaleźć, ale niekoniecznie, bo zaraz pokażę Państwu, co mam w drugim garnku. W drugim garnku mianowicie mam już przecedzony bulion rybny zrobiony z głów tegoż właśnie plamiaka, skór, płetw oraz ogonów. I tak, ten garnek trzeba przykryć i pozwolić się temu ugotować do miękkości. Rybę odcedziłem przy pomocy takiej zwykłej łyżki cezakowej. Niektórzy to mielą, ale proszę spojrzeć, jeśli się drobno pokroi cebulę i gotuje to na tyle długo, że ryba się rozpadnie, nie ma żadnego powodu, by używać maszynki do mielenia. Zresztą one w czasach wikingów nie istniały. Dobrze, to niech sobie stygnie, a ja już mam gotowy rondel do zrobienia gęstego sosu beszamelowego. Więc najpierw wrzucam tutaj masło i będę robił najpierw zasmażkę białą razem z mąką. Niektóre szkoły robienia fiskebolet każą używać li tylko mleka oraz mąki ziemniaczanej, ale ja zrobię to właśnie w ten sposób. Zresztą sami Państwo zobaczycie na końcu, czy się uda. Jak to zwykle przy beszamelu bywa, garnek trzeba zdjąć z ognia i łączyć ciepłe z zimnym, by nie zrobiły się grudy, więc wlewam tutaj stopniowo mleko, cały czas mieszając i rozprowadzając. Beszamel winien mieć taką konsystencję, by mógł posłużyć jako zaprawa murarska. Już go zdejmuję. Potwornie gorący. Zaraz Państwo zobaczą, jak on wygląda. Ledwo się go da przelać. Nie, nie mogę trzymać za tamto ucho, bo zbyt parzy, ale jestem jako wiking na tyle silny, że uniosę garnek za jedno ucho go tylko dzierżąc. On się jeszcze wylewa, ale on za kilka minut całkowicie stężeje i zlepi to nieuchronnie.
Do masy wbiłem już jajka, ale ponieważ ona tężeje w miarę stygnięcia, więc przełożyłem sobie nieco do tego garnka. No strasznie tu naświniłem, ale z tego mogę już lepić rybne kulki. One mniej więcej tak wyglądają. Oczywiście dłonie trzeba mieć omączone. No to jeszcze nie jest tak zimne, jak być powinno, dlatego trochę to wygląda bardziej na pączki rybne niż na kulki, ale już nie powinno się rozpać i myślę, że wszystko się ugotuje. A ugotuje się to w rybnym bulionie, dlatego mówiłem Państwu, że niekoniecznie trzeba solić tę masę w czasie gotowania. Ten bulion był bardzo intensywny. Wrzucam kulki i chwileczkę w tym się powinny gotować. Kulki za chwilę będą miękkie, a ja przygotowuję błyskawiczny sos. Tutaj gotuje się słodka śmietanka. Dorzucam do niej nieco norweskich, już wcześniej podgotowanych, obranych ze skorupki, zimnowodnych, wspaniałych i jakichże tam jeszcze krewetek. I teraz do tego dojdzie nieco koperku. Troszeczkę sobie zostawię, ten przesiekam i to wszystko znajdzie się w sosie. Bardzo proszę. Cały koperek do środka. Oczywiście lepiej by go było zsuwać mieczem, ale szkoda mi czasu. I już można powoli wyławiać kuleczki. No widać dobrze, że robił je mężczyzna, a nie kobieta, ale smakują tak samo. No nie są tak bardzo kształtne, ale to nic, ale to nic. Proszę Państwa, danie w zasadzie jest gotowe. Patelnię teraz trzeba zdjąć. Wszystko jeszcze dokładnie wymieszać, żeby koperek równomiernie się po sosie rozprowadził. Oczywiście można to ewentualnie nieco doprawić do smaku solą i świeżo zmielonym, najlepiej białym pieprzem. A ja proponuję przede wszystkim zrobić teraz coś takiego. I oto mamy fiskebole w sosie z krewetkami i słodką śmietanką. Wikingowie, mimo że odwiedzali najdalsze zakątki świata, zawsze powracali do swojej ojczyzny. Jeśli Państwo lubicie surowy klimat i spędzacie na przykład wakacje nad Bałtykiem, to tutaj w lecie bez problemu będziecie mogli się wykąpać. A abstrahując od klimatu, to jedno z najpiękniejszych miejsc na świecie. Życzę Państwu wyprawy na Lofoty. Kłaniam się, do widzenia.